Widzowie, słuchajcie, wiecie, dzisiaj zbuduję sobie taką fajną makietę, bo ostatnio widziałem, wiecie, jacyś różni fajni youtuberzy, po prostu, którzy na przykład łączą klocki Lego i historię, po prostu lubią sobie, jakby to powiedzieć, pobudować różne makiety i pokazać na YouTubie właśnie proces ich budowy, jak to wyglądało. I właśnie ja chcę zrobić taką samą makietę, dlatego zaraz przyjdę z planem i sobie wrzucimy film. No i mam nadzieję, wam się spodoba. Piszcie w komentarzach, co będziecie sądzić o tej makiecie. I żegnam was do... No u mnie to minie chwilę, bo muszę sobie... Znaczy, no nawet nie chwilę, bo to u mnie trochę minie, bo muszę sobie plan rozporządzić. Ale no u was to będzie kilka sekund, także bajo, do zaraz. Proszę bardzo, oto prezentuje się nasz plan. Ja wiem, że to może wyglądać mega słabo, ale dobra. Co tu będzie? Na pewno chcę tutaj zbudować szpital polowy. No i tutaj będzie taka plaża, taka trochę Normandia, ale taka trochę inna. Się wiecie, tak Normandia w 44 roku. 1944. Szpital taki improwizowany polowy. Tutaj będzie takie oplazowanie. Tutaj będę planować zrobić wodę, tylko to już tego nie robiłem na makiecie, znaczy na planie makiety. Figurki, te kropki są figurki, jakiś czołg lub pojazd opancerzony. Teraz, żeby nie pomylić, tu chciałbym zrobić jeden krater. Czekaj, o. Krater, dlaczego to jest specjalnie literą K? Dlaczego? Bo tutaj mamy takie dwie kropeczki i to będę chciał zrobić jakieś zarośla, a żeby się to nie myliło z kraterami. Jakieś te zasieki, tutaj jest małe zamurowanie, to takie większe, tutaj za tym zamurowanie taka mini baza. Ludzie, stanowisko z karabinami, jest tutaj gdzieś może porobię jakieś mini zabudowanie, które będą się chować żołnierze i mniej więcej tak to sobie wyobrażam. Żeby była taka po prostu prosta bitwa, a jednak dawająca trochę do pomyślenia. Także hejo i zaraz zaczniemy budowę. Dobrze, także mamy te takie base plate'y klasyczne. Tutaj jakaś... Niestety nie udało mi się znaleźć płaskiego base plate'a z wodą, także tutaj niestety nie będzie wody, będzie tylko taka rzeka jako symbolika tej wody. Tutaj będzie plaża, strona atakująca, a tutaj na tych dwóch podstawkach, no i tutaj też trochę będę planować zrobić główne epicentrum bitwy, wiecie? Także tak, tutaj będzie rzeka, tu będą jeszcze jakieś łodzie ewentualnie. Tutaj będzie, tu będzie gdzieś szpital polowy, tutaj będą atakujący i czołgi, no a tu będzie sam środek bitwy, zabudowania itd. Tego zaraz będą cztery etapy budowli i zaraz pokażę wam pierwszy etap. Proszę bardzo. Da, zaczyna się makiety. Skała nieplanowana, rzeka nieplanowana, podstawa krater planowany. No sorry za tą podstawę, ale po prostu nie miałem klocków innych. I sorry za te dziury i tutaj to, oj, tutaj klocek jeździ, no to fajnie. Przepraszam was bardzo, ale naprawdę to mnie tak męczy to nagrywanie tego, że... Huu!
Przedstawiam teraz czas na reklamę, blatki. To będzie czołg, którego użyjemy, jak to, spoiler alert, czołg, którego użyjemy sobie dzisiaj do bitwy, M4 Sherman. Jest to czołg kupiony na Allegro. Polecam, jest to reklama. Nie sponsorem ani kanału, ale tak sobie zareklamuję. Kupujcie, niska cena, dużo elementów, fajny, ładny, prosty w składaniu, prosty w użytkowaniu. Naprawdę mega fajny. Tutaj bo to wygląda chaotycznie, ale to naprawdę jest fajny, fajny pojazd. Kupujcie. No ale to wam pokażę później oczywiście. No i bajo, do następnego etapu. Hello! No i siemano, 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 kochani. No i mam tutaj kolejny etap. Tutaj coraz lepiej to wygląda. Tutaj będzie improwizowany szpital polowy. Tutaj przeciw czołgom, to nie wiem, jak to się nazywa, to jak czołg, no to wiecie, żeby się zablokował. Zarośla, tak jak było na mapie, tutaj takie mniejsze zarośla, jakieś wywalone, tak, jest nasz ukochany klatel. Są to jakieś wzniesienia, wzniesienia, no i co najważniejsze jest podstawa tych zabudowań, co obiecałem. Tylko teraz jak nasz ostatni, czwarty etap, będę go budować, tutaj dodajemy już wszystkie. A nie, czekajcie, przepraszam, przepraszam. To już będzie trzeci etap, bo musimy to jeszcze dobudować zabudowania, figurki, czołgi, to będą na samym końcu. Bajo, znaczy do następnego! A więc, panie i panowie, mamy to trzeci etap za nami. Zabudowania, ma to przedstawiać wejście do bloku, który został praktycznie cały zburzony. Najprawdopodobniej w wyniku walk nawet drzwi wywalili, widzicie, no. FBI zrobili na chatę. Zarośla, osłona. Szpital polowy się nie zmienił. Teraz nas etap czwarty, ostatni, który będzie ostatecznym końcem całej makiety. Chcę do, no dla mnie to za kilkanaście, kilkadziesiąt minut, a dla was to za kilka sekund. Bajo. Dobrze, a więc zanim zobaczycie makietę, pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba i piszcie w komentarzu, co nie sądzicie. Błagam, piszcie w komentarzu pod tym filmem i naprawdę mi się chętnie serduszkuje i na nie odpowiada, ale dobrze. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, kurna, to tło, przepraszam bardzo, ale to jest trochę improwizowane tło. Proszę bardzo, jaka ładna makieta. Dobrze, przyjrzyjmy się wszystko od początku. Przejrzyjmy się tutaj od tej strony. No mamy konia leżącego, który pewnie dostał z jakiegoś karabinu, żeby ludzie się nie mogli nim przemieszczać. Ziomka, który bierze dopiero... Oj, wypadło mu, przepraszam, dobra. To, że mu spadło. Inny bierze dopiero, tutaj ziomek jakiś stoi sobie.
No i tutaj mamy szpital taki polowy za czołgiem. Są tutaj ludzie, którzy jakoś przeżyli. Tutaj w ogóle ten ma nieźle, bo tutaj operacja na dłoni, na nogę, nie ma obu tych rzeczy. No i tu ziomek, który niestety przechodzi operację, no i jęczy z bólu, no bo to ma nawiązywać niestety do starych czasów, no kiedyś nie było tak znieczuleń, po prostu wszystko, operacje na froncie to robili na żywca. Dalej, mamy tutaj trójka żołnierzy, którzy ostrzeliwują tereny, następnie krater po pocisku, w którym jeden się schował, jeden koło niego leży, a ktoś stracił głowę, nawet nie widać jego ciała nigdzie bez głowy. No czołg niestety został trafiony, jest ten. Zapomniałem, jak to się nazywało. Taka niemiecka, ale rakietnica. Jak to się nazywało? Zapomniałem, dostał z tego, teraz będzie zaraz ziomek z tym. No i tutaj ziomek niestety próbował wyjść, ale się spalił, przynajmniej jego głowa. Tutaj się jeden poddał, tutaj dwójka mierzy się pistoletu. Tutaj ciekawa sytuacja, no tutaj dwójka, jeden atakuje mieczem. Jeden się chowa, drugi chowa się z bronią. Jeszcze inny planuje rzucić tą granat. Jeden pomaga tym, co jeszcze jakoś tam żyją. Tutaj jeden został uwięziony pod czołgiem niestety. A tu też mamy ciekawą akcję. Ziomek jest podsadzany do góry przez dwóch żołnierzy. No i co? Jeden celuje do jednego z nich, żeby nie mogli go podpowiadać. To jest jakiś ważny generał albo dowódca armii, który się chowa. No i propos tutaj, tu mamy tutaj właśnie koleżaneczkę z tym. Zapomniałem, jak to się nazywało. Z tym właśnie, co zniszczyła czołg. Tak się prezentuje cała makieta. Hop. No czekajcie, bo to trudno w jednym kadrze złapać. No mniej więcej tak. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Papa, sorry za to improwizowane tło. Hejo, papa i naprawdę dziękuję wam za taką ilość subów na kanale i takie wyświetlenia pod filmem. Papa, papa, do następnego, widzowie. Hejo! Hejo, widzowie. Ziutek dla nas za poznanie. Hejo!